Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym słynnym rzutem Jacka Krzykały z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a właściwie tym, co Nobiles Anwil zrobił źle w tej końcu-, końcówce i dlaczego przegrał to spotkanie. Zapraszam.
Co to był za lot?
Na wstępie bardzo chcieliśmy podziękować za wszystkie nowe subskrypcje i komentarze i opinie pod ostatnim filmem. Jest nam bardzo miło, że ta interakcja między nami a Wami jest coraz większa i liczymy, że te osoby, które jeszcze nie subskrybują tego kanału, klikną ten czerwony przycisk. Bardzo Was gorąco do tego zachęcam. Razem z Jackiem postanowiliśmy, że weźmiemy na warsztat najsłynniejsze rzuty w historii P L K, że prześledzimy krok po kroku, co się wtedy wydarzyło i jak do tego doszło, że były wybuchy radości, były te niesamowite trafienia, były te pozytywne, bardzo dobre akcje w ofensywie. Ale po drugiej stronie też są dramaty defensywy, dramaty drużyn, które dostały tego game winnera, które przegrały tym niesamowitym rzutem ze strony przeciwnika. Tam też były błędy, tam były jakieś po prostu nawet czasem głupoty. No i to chcemy właśnie prześledzić, kto zawalił, dlaczego tak się wydarzyło, że dana drużyna po prostu doprowadziła do tego, że ktoś był w stanie trafić ten rzut, a może po prostu ten rzut był na tyle szczęśliwy, na tyle fartowny, że defensywa nie była w stanie nic zrobić. To się okaże. Na pierwszy strzał idzie rzut Jacka Krzykały. Ten słynny rzut Jacka Krzykały, najdalszy game winner w historii P L K, co już pewnie wiecie z naszego shorta. Rzut absolutnie legendarny, rzut, który był wspominany przez przynajmniej dwadzieścia kolejnych lat, a pewnie i nawet do teraz jest. Koszykówka lat dziewięćdziesiątych. Powiem <laughs> szczerze, że nie jestem jej fanem i ciężko mi się ogląda jakiekolwiek stare mecze i nawet obejrzenie tej końcówki było dla mnie delikatnie niekomfortowe, tak to, tak to ujmijmy. Ciasne hale, mało atletów, mało dynamiczna gra.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Griszczuk dzisiaj w świetnej formie.
Koszykówka tak bardzo poszła do przodu, tak bardzo się zmieniła, że widać to gołym okiem, że wcześniej, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, grano po prostu w inny sport. No ale dość tego grillowania koszykówki lat dziewięćdziesiątych. Na to jeszcze wydaje mi się, że na tym kanale przyjdzie czas. Prześledźmy, co się wydarzyło podczas tego, podczas końcówki meczu Nobiles Anwil Włocławek Cepter Śląsk, kiedy właśnie doszło do tego trafienia Jacka Krzykały. Mamy zaciętą końcówkę, mamy rzuty wolne Igora Griszczuka, lidera gospodarzy, przy jednopunktowym prowadzeniu Ceptera Śląska Wrocław.
Griszczuk nie trafia drugiego osobistego, jest zbiórka, po której sędziowie zarządzają rzut sędziowski. Dwóch zawodników złapało jednocześnie piłkę. Po jednej stronie był to Van Dijk, po drugiej to był Jacek Krzykała, a więc mamy zdecydowaną przewagę koszykarza z Włocławka. No i wtedy właśnie, dlaczego mówię w ogóle o tej przewadze, wtedy skakało się jeszcze do piłki spornej, piłka była podrzucana na linii rzutów wolnych, no i kto wygrał to wznowienie, ten mógł dalej grać. Piłka po zbiciu trafia do Romana Prawicy, ten dostaje taką szybciutką zasłonę od Bartłomieja Tomaszewskiego i wychodzi do rzutu za trzy punkty od razu po tej zasłonie. No i oczywiście trafia. Euforia we Włocławku, niesamowite trafienie. Ryszard Łabędź krzyczy, że Roman Prawica bohaterem Włocławka. Natomiast sędziowie mówią, oj nie, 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 jeszcze została nam sekunda do dogrania. No i tutaj zaczyna się wielka historia i jednocześnie wielki dramat Nobilesu Anwilu Włocławek. Cała hala, cały włocławski kurnik jest już w euforii. Wszyscy są przekonani o tym, że Anwil, Nobiles Anwil wygrał to spotkanie i pokonał odwiecznego rywala, ale może wtedy jeszcze tym odwiecznym rywalem C P T Śląsk nie był. Wtedy ta rywalizacja dopiero trochę, można powiedzieć, puchła. Ta atmosfera z każdym kolejnym rokiem była coraz bardziej gorąca, co potem się oczywiście przemieniło w świętą wojnę, czyli najbardziej znany taką, najbardziej znaną rywalizację między dwoma ośrodkami w historii polskiej koszykówki. Natomiast mamy rok dziewięćdziesiąty ósmy, więc można powiedzieć, że jeszcze ta rywalizacja dopiero nabrzmiewa. Więc tak, wszyscy we Włocławku są przekonani o zwycięstwie. Myślę, że nawet koszykarze Anwilu są przekonani o zwycięstwie. No i wtedy zaczynają się wydarzać rzeczy z mojego punktu widzenia, z naszego punktu widzenia, totalnie mm, niezrozumiałe. Mamy sekundę do końca. Piłka może być tylko i wyłącznie wyrzucona, wybita spod własnego kosza i o czas prosi trener Eugeniusz Kijewski. I być może to jest tylko tak, że on pokazywał ten czas, a tak naprawdę Andrzej Rule wziął ten czas. Natomiast na miejscu był Ryszard Łabędź i on mówi, że trener Eugeniusz Kijewski bierze czas, więc powiedzmy, że trochę bardziej wierzę w to, że rzeczywiście trener gospodarzy, trener drużyny broniącej bierze timeout na sekundę przed końcem po to, aby ustawić obronę i chyba też po to, żeby dać szansę rywalom zorganizować się w jakikolwiek sposób. Jest to totalnie nielogiczne. Jeżeli ktokolwiek by w dzisiejszych czasach wziął czas, będąc stroną broniącą, pozwalając trenerowi drużyny przeciwnej ustawić akcję, nawet jeżeli to jest akcja na jego własnej połowie, nawet została jedna sekunda, to takich rzeczy po prostu się nie robi.
Nie daje się możliwości przemyślenia czegokolwiek, skorygowania jakiegoś ustawienia. Fatalna decyzja. Fatalna decyzja trenera Kijewskiego. No i cóż, obie drużyny wchodzą na parkiet. Anwil jest tą stroną broniącą. Scepter Śląsk, tak jak wcześniej powiedziałem, musi wyrzucić piłkę spod własnego kosza. No i w kadrze widzimy tylko jednego zawodnika w białej koszulce. Alan Gregow gdzieś tam próbuje odciąć zawodnika, który jest bliżej piłki, natomiast po prawej stronie parkietu Jacek Krzykała stoi absolutnie przez nikogo niepilnowany. Tym zawodnikiem można tak wywnioskować z ustawienia, które potem się przesunie ta kamera, który powinien zbliżyć się do Jacka, Jacka Krzykały, który powinien w jakiś sposób mu uniemożliwić oddanie komfortowego rzutu. Ja wiem, że to jest dwadzieścia dwa metry i ciężko mówić o komfortowym rzucie, ale mimo wszystko powinien jakoś mu przeszkodzić, żeby dostać piłkę, po prostu zagrać do końca. Tym zawodnikiem powinien być Igor Griszczuk. Powinien być graczem, który będzie przeszkadzał w wyrzuceniu piłki Śląskowi Wrocław. To była sekunda, a więc to był czas na to, żeby złapać i wyrzucić piłkę w kierunku kosza. Cuda się zdarzają, być może ten rzut nie miał nawet, nie wiem, jednego procenta szansy na to, żeby wpaść, ale wpadł. Ludzie wygrywają też w totolotka przecież. Igor Griszczyk zawalił. Gdzieś tam stara się potem dobiec, yy, przeszkodzić, jak już Krzykała wyrzuca tę piłkę, natomiast jest za późno, piłka ląduje w koszu. Absolutny błąd Anwilu Włocławek. Jeżeli takie coś, jeszcze raz to powiem, jeżeli takie coś wydarzyłoby się we współczesnej koszykówce, absolutnie cały internet zawalony byłby krytyką i szyderą pod adresem i drużyny z Włocławka, i zawodnika, który zawalił tę sytuację. Być może Igor Griszczuk już machał do fanów, być może już się cieszył, być może już umawiał się na to, gdzie będzie świętowanie po tym meczu, ale jeszcze została sekunda do końca rozegrania tego spotkania i powinien być przy zawodniku, który może dostać piłkę. Jacek Krzykała trafia, Włocławek jest pogrążony w smutku, jest może na początku zdezorientowany, no i te protesty, wchodzenie po schodach do tego stolika we Włocławku, kto był na tej hali, to na pewno pamięta, no to wygląda po prostu śmiesznie. Zamiast machać rękoma i pokazywać, że tego kosza nie ma i że nie powinien być on uznany, trzeba było po prostu bronić. Rzut Jacka Krzykały oczywiście jest rzutem legendarnym. Jest rzutem niesamowitym rzutem, który wyrył się w pamięci wszystkich kibiców, którzy wtedy interesowali się polską koszykówką, a może nie tylko polską. Natomiast jednocześnie rzut Jacka Krzykały jest chyba najbardziej komfortowym i najbardziej otwartym rzutem z trzech czwartych boiska.
e, jeśli chodzi o rzuty, które były oddawane na potencjalne zwycięstwo, czy nawet dogrywkę. Nie widziałem innej drugiej takiej sytuacji, gdyby, gdzie obrona była tak bierna, jak ta w wykonaniu Anwilu Włocławek, jak ta w wykonaniu konkretnie Igora Griszczuka. Anwil sprezentował tą otwartą pozycję Jackowi Krzykale. Można się śmiać, że to mówię, nazywam otwartą pozycją, ale jednak to była okazja na to, żeby zdobyć punkty. Zawodowi koszykarze potrafią rzucić piłką do kosza z dwudziestu metrów. Oczywiście nie trafią nie, dwóch na dziesięć, ale jeden na sto myślę, że jest szansa, że zawodowy koszykarz z dwudziestu metrów trafi. Anwil mógł sobie pluć w brodę po tym spotkaniu, bo to nie był geniusz do końca Śląska Wrocław. Tam ta akcja nie była niesamowicie jak rozegrana. To było po prostu jedna wielka klapa w defensywie Anwilu. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki content, czy chcielibyście zobaczyć więcej naszych opinii odnośnie legendarnych akcji, legendarnych rzutów z historii Polskiej Ligi Koszykówki. Polskiej Ligi Koszykówki. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, podlinkujcie nam również rzuty, o których chcielibyście, żebyśmy pogadali. A na dzisiaj to tyle. Widzimy się kolejnym razem.